Jak kibice piłki nożnej doskonale wiedzą, dziś w Lubinie rozegrany zostanie mecz reprezentacji Polski z Gruzją. Na kilka godzin przed pierwszym gwizdkiem sędziego wybraliśmy się pod stadion, by popytać zjeżdżających się kibiców o wrażenia i zadać im fundamentalne pytanie. Kto dziś wygra?
No oczywiście Polska.
Oczywiście, że Polska.
Będzie pan trzymał kciuki dzisiaj za naszą reprezentację i Szymona Pawłowskiego, który jest w kadrze?
No oczywiście, w szczególności za Szymka, bo to jest nasz zawodnik. I mam nadzieję, że strzeli jakiegoś gola.
A jak wygląda dziś nasz stadion?
Jest to nowoczesny stadion w Polsce, jeden z najnowocześniejszych. W zasadzie powstał chyba jako drugi po Koronie, można tak powiedzieć. Także należał nam się tutaj mecz już dawno.
Stadion nadaje się na to, by reprezentacja na nim gra? Jest godny tego?
Jak najbardziej. I jak najczęściej powinna na tym grać.
Dziękujemy.
I nie tylko z Gruzją, tylko nawet Niemcy niech tu przyjadą.
Mecz reprezentacji Polski z Gruzją rozpocznie się o 20:30. Zapraszamy kibiców na Dialog Areny. Bilety ciągle w sprzedaży.